Pochwalony Jezus Chrystus. Witaj, siostro Małgorzata.
I takie przyszło pragnienie większej miłości.
Ale pan Przemek.
Jestem pełnoletnia.
Pełnoletnia.
Tak uklękłam w kaplicy wiatru, ja mówię, no tutaj to jestem w domu.
Ponad 90 lat. Tak.
Super.
Bardzo szczęśliwą zakonnicą.
Chwała Panu. Siostro, to miejsce, z tego co ja kojarzę, tak? To jest jakoś ogrzewalnia, tak? Czy dom, gdzie...
Tak, w tej chwili, dokładnie o tej godzinie, uruchomiliśmy działalność naszej ogrzewalni. Będziemy ją mieć jeszcze do końca kwietnia. Natomiast cały budynek to jest budynek Centrum Pomocy imienia Świętego Brata Alberta i prowadzimy tu potrójną działalność, czyli w południe wydajemy tutaj posiłki jako obiad. Wieczorem, tak jak teraz, mamy ogrzewalnię i cały rok jest uruchomione w bocznej części tego budynku mieszkanie readaptacyjne dla 10 chłopaków, którzy wychodzą z bezdomności, z uzależnienia.
Mhm. A siostro, a na terenie diecezji jak długo jesteście już tutaj?
No, mieliśmy teraz dokładnie w październiku 30 lat, rocznicę, 30-lecia bycia tutaj w diecezji. Natomiast sam budynek tutaj i tak rozszerzona działalność to 5,5 roku.
5,5 roku. Dobrze, a ile jest sióstr we wspólnocie?
W tej chwili cztery siostry, ale mamy cały zastęp wolontariuszy, osób, które nas tutaj wspierają i ku naszej radości też byłych mieszkańców, którzy już opuścili nasz ośrodek, teraz pracują, mieszkają, usamodzielnili się i przychodzą do nas na wolontariat, więc wspierają naszą posługę.
Mhm. Okej, ile osób, bo wiemy, że 10 jest mieszkańców, tak? A ile osób korzysta właśnie z obiadów czy z ogrzewalni?
Tak, do 10 osób może mieszkać na mieszkaniu readaptacyjnym. Posiłek w południe to jest od 150, od 120 do 150 osób i ogrzewania około 30, 40, 50, a w dużych nocach nawet 70 osób przejdzie przez jedną noc przez nasze ogrzewanie.
Mhm. A myślę, że to też jest ciekawe, no bo ludzie często się zastanawiają, skąd środki na to, tak? No bo siostry tutaj pracują, natomiast pewnie nie zarabiacie, tak? Nie macie, nie.
Nie, nie zarabiamy rzeczywiście.
Właśnie, więc...
Częściowo mamy dotacje, one nie trwają nigdy cały rok. Nieraz to wspiera nas tutaj, jeżeli chodzi o właśnie ogrzewanie. Urząd Wojewódzki, stajemy do konkursów otwartych ofert, tam udaje nam się czasami na parę miesięcy dotacje otrzymać. A reszta to tak naprawdę wsparcie ludzi dobrej woli, plus współpraca z Bankiem Żywności.
Mhm. A jakby, nie wiem, ile lat siostra tutaj już jest w domu?
Długo, 12 lat.
Długo, czyli też jakby na przestrzeni 12 lat widać jakby właśnie efekt pracy, bo się tam mówi, że już pomagają ci, którzy wyszli z bezdomności.
<laughs> Tak.
Rzeczywiście jest tak, że no pomagacie i...
Tak, widzimy ten proces i to nas bardzo cieszy, że osoby, które wcześniej jakby były po tej stronie, kiedy trzeba było im pomagać, teraz jakby tę stronę zamieniły i są takimi naszymi pomagaczami, dobrymi duchami, które wspierają naszą działalność, a rzeczywiście udaje się osoby jakby przejść taki proces z tymi osobami, kiedy wychodzą jakby zupełnie z bezdomności, z uzależnienia.
Mhm.
Czas trwania takiego pobytu na naszym mieszkaniu to jest nawet do 2,5 roku, więc to jest długi proces, wymagający dużo cierpliwości, ale też taki dla nas bardzo budujący, bardzo radosny i cieszymy się, kiedy ktoś, bo to rzeczywiście są takie sytuacje bardzo skrajne, kiedy ktoś przychodzi z jedną reklamówką w ręce, zaraz po terapii, albo jeszcze tej terapii nie ma, wysyłamy na terapię, potem czas pobytu w mieszkaniu i osoba na przykład wyjeżdża od nas po 2,5 roku ze spłaconymi długami i własnym samochodem.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taka przepaść, którą właśnie tutaj daje się przeskoczyć, przejść.
No i taki bardzo widoczny owoc, tak, tego.
Tak, tak.
Czyli wasza pomoc to nie tylko jedzenie, tak, ubranie, ale też właśnie taka pomoc, wsparcie psychologiczne, czy...
Mhm. Bardzo nam zależało na tym, żeby to nie było tylko taka pomoc doraźna, nie tylko właśnie nakarmić, nie tylko przebrać, nie tylko wykąpać. To wszystko jest bardzo potrzebne i dla osób, które są na ulicy, bardzo rzeczy ważne. Natomiast chcieliśmy, żeby to był tylko taki wstęp, ale ciągle brakowało nam takiego poczucia, że osoby jakby nie mają takiego punktu, gdzie mogą taki pomoc jakby właśnie pomiędzy bezdomnością a usamodzielnieniem jakby przejść i udało nam się w tym miejscu takie coś stworzyć, bardzo się z tego cieszymy.
Witamy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, zapłać.
Arek jest liderem naszej
Szczęść Boże.
Może?
społeczności, czyli mieszkańców naszego domu.
No, ja chciałem podziękować, przede wszystkim podziękować, że tutaj jako osoba uzależniona, tutaj mieszkańcy, każdy z nas jest uzależniony i dziękujemy, że to miejsce powstało. Tutaj ja powiem tak prostymi słowami, że tutaj siostry, nasza chęć jest, żeby wyjść na człowieka, powiedzmy, dają nam, pokazują nam drogę tą swoją duchowością, tym swoim zachowaniem, tym swoim naprawdę uśmiechem, prowadzą nas ku lepszemu życiu i za to powinniśmy to uszanować i naprawdę jesteśmy wdzięczni Panu Bogu i przede wszystkim siostrom. Ja to mówię, że siostry robią kupę dobrej roboty.
W tym postępowaniu.
Amen.
Dziękuję.
Bóg zapłać. Dziękujemy Ci, bracie.
Dziękuję.
Siostro, jesteś bardzo szczęśliwą siostrą, ja tak odbieram i po świadectwie waszych podopiecznych też to wyszło nam. Ale dlaczego jesteś Albertynką? Dlaczego nie szarytką? Też mogłabyś pomagać gdzieś tam ubogim.
Właśnie, tak troszkę szukałam, czy to ma być. Właściwie to nie wiedziałam, kto to ma być. Kiedy ja szukałam zgromadzenia, to właśnie nie było internetu, były tylko leksykony domów zakonnych i zgromadzeń i w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje wtedy, więc tak troszkę przypadkiem chyba nie mnie o to pytać, tylko Pana Boga. Ja tylko się cieszę, że jestem Albertynką.
Mhm.
Nie potrafię powiedzieć dlaczego. Wiem, że szukałam i byłam dosyć otwarta, dlatego że po prostu nie znałam zgromadzeń, więc nie byłam jakoś ukierunkowana przy wybieraniu zgromadzenia, może bardziej charyzmat.
Mhm.
Zawsze chciałam wśród osób ubogich, może starszych. Gdzieś tam po drodze ktoś się znajdował, coś podpowiadał, ale pamiętam, że byłam w innym zgromadzeniu, kiedy już rozeznawałam właśnie o podobnym charyzmacie, weszłam do kaplicy i byłam wtedy z moją przyjaciółką i ona mówi, no ty sobie wyobrażasz być tutaj całe życie? Mówię, no nie, no nie, ja nie wiedziałam, co to jest, ja wiedziałam, że to nie jest to. I poszłyśmy, tak, i spotkałam wtedy właśnie, weszłam do braci Franciszkanów i zapytałam o ten leksykon, czy tu jest jakieś zgromadzenie, które by się zajmowało takimi bezdomnymi, ubogimi.
Ale spotkałaś, no właśnie, spotkałaś, tak? Siostry wasze?
I no tak, Albertynki. No i poszłam z tą samą przyjaciółką do Albertynek, uklękłam w kaplicy, no mówię, a tu? Ja mówię, no tutaj to jestem w domu. <laughs> I tak to po prostu było. Ja nie wiem dlaczego, ja po prostu wiem, że dom na mnie czekał u Albertynek wtedy w Poznaniu na Ściegiennego 133 i tak już zostało.
Amen.
Amen.
Niech tak zostanie <laughs> do końca.
<laughs> Tutaj mamy taki szczególny obraz, obraz świętego brata Alberta, który dla nas jest bardzo cenny z dwóch powodów, dlatego, że jest obrazem naszego założyciela, a drugie to dlatego, że jest pobłogosławiony przez papieża Benedykta XVI. Obok mamy zdjęcie, kiedy błogosławi właśnie ten obraz w ogrodach papieskich.
Szczęść Boże, siostro, jak ja się cieszę, że do Was dotarłam w końcu.
Szczęść Boże, siostro.
Bardzo mi miło. Powiedz nam, gdzie my jesteśmy? Bo ciemno za drzwiami tam i nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w sanktuarium Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej, tu na Bydgoskich Piaskach. To sanktuarium, niech siostra sobie wyobrazi, jest nazywane cudem nad Brdą.
Cudem nad Brdą.
Brdą, tak.
No to ciekawe. Ciekawe.
Ponieważ rodzina szensztacka, która powstawała w naszej diecezji bydgoskiej, szukała miejsca na wybudowanie sanktuarium dla Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej. Pierwotnie byłyśmy na ulicy Farnej, później na dole na Piaskach i szukano tego terenu.
Mhm.
I jak nadleśnictwo ogłosiło przetarg, to ruch szensztacki starał się o zakup tego terenu i były problemy finansowe i różne urzędowe. I podobno wraz, jak był jeden dzień do zapłaty całej kwoty, Jakiś anonimowy darczyńca ofiarował brakującą kwotę i teren został zakupiony i dzięki temu później rodziny z ruchu szensztackiego mogły rozpocząć budowę tego sanktuarium, miejsca, domu dla Matki Bożej.
Mamy cud. Czyli faktycznie cud.
Tak.
Maryja chciała tu być po prostu.
Tak.
Matka tak zmieniła. Siostro, mnie ciekawi, bo no, sanktuarium jest bardzo specyficzne, tak? I no, macie takie elementy, które są tylko w tym kościele, w takiej kaplicy.
Mhm.
Czy mogłabyś opowiedzieć trochę o tym, co tutaj macie?
Tak.
Może podejdziemy troszkę bliżej, to zobaczymy.
Tak, zapraszam tutaj bliżej. To może najpierw wyjaśnię, popatrzmy na obraz Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej. To imię nawiązuje do jej relacji z Trójcą Świętą, bo jest przedziwną córką Boga Ojca, przedziwną matką Syna Bożego i przedziwną oblubienicą Ducha Świętego. I wokół obrazu, jak siostra zobaczy, są cztery łacińskie słowa: Servus Mariae nunquam peribit. Po polsku one znaczą sługa Maryi nigdy nie zginie.
Amen.
Tak, i dwie daty. Szensztat, 1914 rok i Bydgoszcz 2001 rok.
Tak? I Bydgoszcz? Czyli już nie muszę pytać, od kiedy tu jesteście, bo od 2001 roku.
Pierwszego roku sanktuarium tu było wtedy wybudowane, ale siostry w Bydgoszczy są już od 86.
I wtedy gdzie? W jakiejś parafii posługiwałyście?
Mieszkałyśmy na Farnej, w kamienicy i spotykałyśmy się tam na Grodzkiej, bo nie było centrum, nie było domu dla ruchu, nie było sanktuarium i siostry z rodzinami, z dziewczętami spotykały się tam na Grodzkiej.
Mhm. Jest w środku w ogóle w tej stągwi?
Tak, a niech siostra popatrzy do wnętrza. Tu są wypisane różne, różne kartki.
No.
Pokażcie też mi.
Prosimy. Nie piszemy tutaj próśb w Szensztacie, tylko zgodnie z tymi słowami nic bez ciebie, nic bez nas, my w Szensztacie przynosimy tutaj wodę naszej codzienności, czyli pracę, modlitwę, cierpienie, moje sukcesy, porażki.
O! Czyli nie prosisz, ale co, dziękujesz, czy po prostu tylko dzielisz się tym jakby z Maryją?
Przynoszę taki swój dar z codziennego życia. I tym się różni pielgrzym szensztacki od wszystkich innych pielgrzymów do innych sanktuariów maryjnych, że tutaj nie tylko z błaganiami przychodzimy do Matki Bożej, ale chcemy jej przynieść też dar jakiś konkretny, postanowienie w pracy na przykład nad sobą, pracę moją, spotkania, to wszystko, co ja podejmuję, co robię, ale też to, co trudne, moje słabości, granice. Patrzymy tutaj na ołtarz. Tutaj po mojej lewej stronie jest święty Michał Archanioł, bo pierwsza kaplica, która powstała tam w Niemczech, w Szensztat koło Vallendar, nosiła wezwanie świętego Michała Archanioła. Dlatego we wszystkich sanktuariach szensztackich jest obecny święty Michał Archanioł jako też patron. I to, co jest specyfiką naszego ruchu, że wszędzie, gdzie są budowane sanktuaria Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej na świecie, one są identyczne.
I gdyby siostra na przykład weszła do tego sanktuarium w Otwocku pod Warszawą, albo w Hiszpanii, czy w Afryce, czy w Brazylii, w Chile, w Argentynie, czy w Stanach, to siostra by się czuła jak w domu. Bo te sanktuaria oczywiście prawie identycznie wyglądają, no kolor ołtarza jest inny, ale zasadniczo jest taki sam. Te sanktuaria są identyczne, bo przychodzimy do Matki Bożej, żebyśmy czuli się jak w domu. Taka była główna myśl.
Pięknie. A siostro, wiem, że wy nie jesteście stricte takim zgromadzeniem zakonnym, tak? Jak na przykład moje zgromadzenie zakonne. To jest też taka troszeczkę jakby no zakonna, ale inna forma życia, prawda? Konsekrowanego w kościele.
Tak, my jesteśmy Instytutem Świeckim. Popularna nasza nazwa to Siostry Szensztackie albo Szensztackie Siostry Maryi. Ale jako Instytut Świecki jesteśmy także wspólnotą życia konsekrowanego i my, proszę siostry, dążymy do tej doskonałej miłości też przez profesję rad ewangelicznych, ale także przez osobisty wysiłek pracy nad sobą.
Mhm.
Maryja jest dla nas wzorem. Nasze takie powołanie można streścić w jednym zdaniu. Być jak Maryja, <laughs> aby pomagać jej i służyć jej posłannictwu z sanktuarium, wychowaniu nowego człowieka i nowej wspólnoty.
Bardzo szeroko. A dlaczego siostra Olga jest siostrą szensztacką, a nie siostrą, nie wiem, niepokalanką, która też jest oddana w sposób szczególny Maryi na przykład? Czy rzeczywiście osoba Maryi tak siostrę urzekła i dlatego jesteś? Czy jakoś ta inna droga twojego powołania?
Ja poznałam nasze siostry, a bardziej ruch szensztacki na studiach w Lublinie i przyjechałam na rekolekcje dla studentek i urzekło mnie to, że wspólnota nasza w charyzmacie ma wychowanie świeckich apostołów,
Mhm.
dalej uświęcanie świata od wewnątrz i bycie takim zaczynem dobra. I ten charyzmat nasz realizujemy praktycznie właśnie przez pracę formacyjną świeckich wśród dziewcząt, kobiet i rodzin. I to mnie urzekło, jak przyjechałam na pierwsze rekolekcje i było spotkanie z kandydatkami, była siostra też mistrzyni i one opowiadały, bo były z różnych diecezji, że właśnie nasze siostry pracują z rodzinami, z dziewczętami, z kobietami i dla mnie to było całkiem coś nowego.
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Bardzo. A ile jesteś lat w zgromadzeniu?
Już w tym roku będzie siostra 19 lat.
No to gratulacje. <laughs> I wytrwałości.
<laughs> Jestem pełnoletnia. <laughs>
Pełnoletnia, no to dobrze. I wytrwałości wtedy w takim razie Ci, siostro, życzymy bardzo.
Dziękuję nawzajem.
I co? I słuchajcie, Szensztat, piękne miejsce, zapraszamy do odwiedzin tutaj do sióstr. Jak słyszeliście, super miejsce dla rodzin, dla dzieci. Także zapraszamy. Może ktoś akurat odkryje właśnie takie powołanie, że chciałby też razem z rodzinami kroczyć tą drogą do Pana Boga, do nieba. Bóg zapłać.
Dziękuję. Bóg zapłać.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie. Kochani, jeszcze mam takie serdeczne zaproszenie do wszystkich, którzy nas i mnie oglądają. 1 maja z katedry idziemy z pielgrzymką tutaj na Piaski, więc o 10 msza święta w katedrze. Wszystkich serdecznie zapraszamy i później tu dochodzimy do sanktuarium i będzie piknik rodzinny. Natomiast taka wielka uroczystość i odpust przypada na 16 czerwca. I tutaj będzie w sanktuarium umieszczony symbol Ducha Świętego. Prawdopodobnie przyjedzie delegat episkopatu naszego, arcybiskup Adrian Galbas. Będzie uroczysta msza święta o godzinie 13, 16 czerwca. A po tej mszy świętej będzie tu w sanktuarium umieszczenie tego symbolu Ducha Świętego w prezbiterium, tutaj w górze. I później piknik rodzinny i Dzień Dziecka. Także serdecznie zapraszam i siostry, i rodziny, kto ma tylko pragnienie i życzenie 16 czerwca o godzinie 13 na Piaski.